Trzy znaki, że Bóg wkrótce dokona wielkich rzeczy w Twoim życiu. Ostatni znak jest najważniejszy. Polub i zapisz ten film, żeby o nim nie zapomnieć. Znak pierwszy. Pewne drzwi w Twoim życiu zaczynają się zamykać. Szanse się kończą, relacje się rozpadają, plany stają w miejscu. To nie porażka. To Bóg zamyka stary rozdział, aby zrobić miejsce na nową drogę. Znak drugi. Niektórzy ludzie zaczynają odchodzić z Twojego życia. Osoby, które kochałeś, którym ufałeś, które długo Ci towarzyszyły, nagle się oddalają. Myślisz, że coś tracisz, ale tak naprawdę to Bóg usuwa tych, którzy Cię hamują, abyś mógł wejść w błogosławieństwo, które dla Ciebie przygotował. Zanim przeczytasz trzeci znak, napisz w komentarzu: przyjmuję zmiany, które Bóg wprowadza w moim życiu. Udostępnij to także dwóm osobom, które kochasz. Może one też właśnie przechodzą podobny przełom. Znak trzeci. Zaczynają się pojawiać nieoczekiwane przełomy. Myślałeś, że wszystko już skończone, że nie ma nadziei, że trzeba się poddać, a nagle ktoś ci pomaga. Drzwi, które były zamknięte, otwierają się same. To nie przypadek. To Bóg odwraca sytuację. On chce, żebyś wiedział. Kiedy kończy się twoja siła, zaczyna się Jego moc. Jeśli te słowa dotknęły twojego serca, napisz Amen. Wielu mówi, że właśnie w chwili, gdy to napisali i udostępnili, zobaczyli, jak Bóg otworzył niewidzialne drzwi. Chcesz lepiej rozpoznawać Boże prowadzenie i Jego znaki? Kliknij w link WhatsApp na moim profilu. Dołącz do naszej grupy studiowania Biblii. Wyślij wiadomość o treści. Chcę dołączyć. Niech Bóg błogosławi Ciebie i Twoją rodzinę. Amen.